Ohajo, jestem Tosirko, a to jest Wiedźmin 3. Witam się z wami tutaj po raz ostatni, ponieważ będę to nagrywał ciurkiem. Tam pożegnanie już mam jakby zrobione, więc będę go dodawał tylko
Ptasia czaszka z czarnego kryształu. Ćmo mówi, że należy do Jen.
do każdego odcinka, a tak to wszystko będziecie mieli jednym ciurkiem zrobione. I myślę, że to nie będzie jakieś głupie rozwiązanie, bo nie będę tego przerywał takim witaniem się i żegnaniem co chwilę. Musiałbym to robić co około 25 minut. Strasznie ciężko by to wyszło, a zamierzam sobie tutaj pograć tak trochę dłużej, a to co uda się potem jakoś wam zaprezentować, to będziecie mieli zaprezentowane i to wszystko.
Mówiłem ci, że spotkałem kiedyś czarodzieja, który się rozwodził, jakie to pożyteczne stworzenia?
Dobra, jedziemy.
Bo z ich krwi można warzyć eliksiry?
Nie, bo zjadając gnijące ciała, zapobiegają wybuchom epidemii.
Mhm. A wiedział, że żywych też jedzą?
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii.
Okej, jedziemy sobie powoli, dlatego że chcę wam powiedzieć coś na temat tej gry w tym momencie. Mam tutaj około 45 do 50 klatek na sekundę przy nagrywaniu, co jak mówię, w zmniejszonym rozmiarze nagrywania do 50 klatek to jest naprawdę ekstra.
Teraz wolno.
Także nie ma tu żadnych problemów przy takich ustawieniach, jak tam wam prezentowałem w pierwszym odcinku.
Źle się wojna dla naszych.
Naszych? Jakich naszych?
Królestw Północy.
Chyba królestw Radowida, bo Temerii i Kaedwen już nie ma.
Radowid mówi, że jak tylko wygra wojnę, cofnie wojska za stare granice.
Wierzysz mu?
W coś trzeba wierzyć, bo żyć się odechciewa.
Dzieją się tu fajne rzeczy, będzie się trzeba dowiedzieć później. Na razie jedziemy, tylko zauważyłem coś, co warto chyba przeczytać. Rozporządzenie numer A280/9. Zabrania się grzebania zwłok wiszących dezerterów i buntowników. Każdy, kto zostanie przyłapany na próbie odcięcia ciał, zostanie stracony na miejscu. Generał Majwen Rosyn zarządza guberni temerskiej. A, okej. Tu jakiś gość płacze.
Oj.
Ten tego, no.
No, co jest?
Witamy na zadupiu.
Aha, okej.
Niech bogowie mają cię w swojej opiece.
To można nawet wyjść już w tym momencie i sobie pogadać.
Tak? Dziki gon na niebie zawsze zwiastuje wojnę.
Okej, chyba nic się tu nie dowiemy, więc możemy ruszać dalej. Oni tu muszą wisieć, <laughs> więc nie można im pomóc, niestety.
No!
Mógłbym oczywiście pojechać szybko, ale ja się chcę cieszyć tą produkcją. Mimo że niespecjalnie się paliłem do grania w tą grę tego od razu, to jednak ona wygląda świetnie i jest niezła. Tu jakieś dziecko mnie goniło chyba. Dobra, jedziemy dalej. Przyspieszmy troszeczkę, żeby nie trwało to kto wie ile, bo i tak pierwsze dwa odcinki, które widzieliście wczoraj, trwały dość sporo. Myślę, że to krócej troszeczkę będzie, a wyszło trochę długo.
Jedziemy?
Na pomoc! Na pomoc!
O, coś tu konia zjada. Okej, jakiś liczny gryfik. To był cios za cios. A, obiadek musiał zabrać, okej?
Poleciał?
Poleciał. Możesz wyjść.
Na bogi. Mało brakowało, a skończyłbym jak moja kobyłka.
Jeśli miałbyś szczęście.
Twój koń zginął od razu, a gryfy lubią pomęczyć i jeść żywcem po kawałku.
A, aha. Pewno byście chcieli coś dostać w nagrodę, nie?
Okay? Czy ja wiem?
Nie, nic nie jesteś winien.
Nic nam nie jesteś winien. Byłeś w potrzebie, to pomogliśmy.
A mówią, że wiedźmini serca nie mają, że bez zapłaty to nawet palcem nie kiwną.
Mówią też, że myszy rodzą się ze zgniłej słomy. Co z tropem?
Tak jak mówiłem, dochodzi do gościńca i się urywa. Zadeptany.
A szukacie kogo?
Tak, pewnej kobiety. Niewysoka, czarne, długie włosy. Widziałeś taką?
Nie, ale... Tu w Białym Sadzie jest karczma, jedyna w okolicy. Przejezdni często tam stają, to może się czego dowiecie. Poza tym gospodyni to moja kuzynka. Wspomnijcie, że Bram was przysyła, to przyjmie jak swój.
Niezły pomysł. Zwłaszcza, że trzeba oczyścić twoją ranę.
Tam ledwie mnie drasnął, ale napiłbym się dobrej żytniej, takiej chłodnej, wiesz, prosto z piwniczki.
To jedźmy.
No, pewnie. Okej, wsiadamy na konie i jedziemy dalej. Czekaj, zobaczmy, czy da się pomówić z tym kupcem jeszcze.
Witajcie.
Nie.
Witajcie.
Okej, to nic. Wsiadamy. Wsiadamy i jedziemy do wioski i do tej karczmy, o której nam tutaj gość wspomniał. Ale zanim tam dojedziemy, to zerknę jeszcze tu.
Swoją drogą, gryf tak blisko wsi?
Naprawdę ładnie to wygląda, te drzewo kwitnące.
To dziwne.
Tak samo pomyślałem. W lesie czy w górach to rozumiem, ale tu i jeszcze przy samej drodze?
Może to przez wojnę? Wszędzie trupy, smród krwi, spalenizny. Potwory czasem od tego wariują.
Nie mówiąc o ludziach. Musimy uważać w tym białym sadzie i wyjechać, jak tylko się czegoś dowiemy.
Oj, bardzo mi się to podoba. Dobra, kontynuuj. Tutaj mamy informację, że są zadania poboczne. Jak najbardziej będę robił tutaj wszystkie zadania poboczne, jakie się tylko da, więc ta gra będzie troszeczkę długo trwać. A ja nie chcę, żeby to trwało jakiś pierdyliard odcinków. Dlatego główne questy od pewnego momentu zacznę tylko pokazywać. Tutaj jeszcze dopóki nie będzie takiego jakiegoś zwrotu wydarzeń, który się pojawi w pewnym momencie, to spróbuję pokazać wam wszystko. Będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda
Czego?
walka, jak wyglądają skille, jak wszystko tutaj na początku wygląda to, a potem już raczej postaram się pokazywać questy główne.
Zdejmijcie to, bo będą kłopoty. Nie żadne to, tylko herb, temerskie lilie. I mają tu wisieć. To już nie jest Temeria, dziadku. To już Nilfgaard. Po moim trupie!
Oj, to się chyba da szybko zrobić nawet.
Wiedźminy? Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
W sumie to dobrze, że ściągnęła ten herb, bo jakby tutaj wpadli żołnierze tamci, to by była masakra.
Przepraszam za tych hultajów.
Nie ma za co, jesteśmy nawykli.
Ludzie tu nerwowe. Nie dość, że dopiero co wojska przeszły, to jeszcze gryf nam się zaląkł.
Okej, zastanawiałem się, czy po prostu mnie trochę za cicho nie słychać i może być z tym problem.
Mhm. Zdążyliśmy się z nim Napadł na twojego krewnego, Brama.
Ale przy najbliższej okazji to sprawdzę.
Brama, co z nim?
Żyje i pozdrawia.
Mości Wiedźmini. Jadło i napitek na mój rachunek. Co podać?
Okej, tutaj mamy chwilę okazji, dlatego, no nie wiem po co ja to mówię, ale wolę się podzielić taką informacją, że muszę coś sprawdzić. To i tak dla waszego dobra przede wszystkim. Okej, tak jak myślałem wcześniej, tam był jeden błąd w ustawieniach i może mi być przez początek tego odcinka trochę ciszej słychać. Ale teraz już to ustawiłem i powinno być w porządku. Dobra. Czemu ja tutaj myszki nie mam? A, zapomniałem, że jest ten dialog i handel. Dobra. Zapytajmy o ruch.
Niezły ruch tu macie.
Cały naród w drodze. Ten krewnych szuka, inny z dala od frontu bierze. A każdy zjeść musi, wypić, noc w cieple spędzić.
Czyli wam wojna jest na rękę.
Póki co, owszem, ale i tak wolałabym, żeby pokój wrócił. W takie czasy nigdy nie wiadomo, co jutro przyniesie.
Okej. No to przejdźmy do głównych zadań.
Szukam pewnej kobiety. Ciemne włosy, fiołkowe oczy, ubiera się tylko w czerni biel. Jechała od strony Wierzbicy. I wiem, że zabrzmi to głupio, ale pachnie bzem i agrestem.
Nie widziałam takiej. Zapamiętałabym, uwierzcie.
Tak, ją ciężko zapomnieć.
To może kto inny wam pomoże. Dużo tu przejezdnych ze wszystkich stron. Popytajcie się.
Aha, okej. Kolejny poradnik. Dobrze wiedzieć, co odpowiadacie, czego nie robić. No dobra, zobaczmy, co ma.
Pokaż, co tam masz za szynkwasem.
W panelu sklepu możesz kupować oraz sprzedawać przedmioty. Kliknij dwa razy na wybrany przedmiot, aby go kupić. Okej.
Co my tu mamy? Manekin do ćwiczeń. To są karty jakieś. Talia, Królestwo Północy, Katapulta. Ile to kosztuje? 50. A ile ja mam kasy? 168, więc no, jakbym chciał wszystko wykupić, to trochę może mi nie stać być. O, Foltesta muszę kupić. Nie wiem, po co mi te karty do gry, ale może się dowiem. Może będą przydatne później gdzieś tam w czasie rozgrywki. Mam przynajmniej taką nadzieję. I na razie wyjdę.
Jest zlecenie na tego gryfa?
Póki co to nie. Kiedyś tak jak i potwór gniazdo w okolicy łowił, to sołtys zbiórkę na nagrodę robił albo jechał do seniora o pomoc prosić. No, ale teraz sołtys nawet do ustępu nie pójdzie bez zgody czarnych, a seniora zdaje się powiesili. No to i kontraktu nie ma.
Szkoda, moglibyśmy coś poradzić, ale nie za darmo.
Aha, no okej. To jeszcze kupmy tą żołądkową, bo się chciał napić.
Pokaż, co tam masz za szynkwasem.
To niech ma. Redańska żołądkowa mocno. To to? Chyba to. A niech będą dwie. Dobra. Dzięki, to wszystko.
Dzięki, to wszystko.
Tutaj w karczmie mam około 40 klatek na sekundę, więc to też jest nieźle. Dlatego musimy się pobawić troszeczkę tymi opcjami, żeby to tak
Pomóc ci z opatrunkami?
Daj spokój, jeszcze nie zniedołężniałem.
ustawić dobrze, żeby średnio wychodziło około tych 40.
To popytam o Yennefer.
Mhm. Tylko pamiętaj, lepiej, żebyśmy nie zwracali na siebie uwagi.
Ech, już zwróciliśmy na siebie uwagę.
Już się po polach rozlazły i mierzą? Lepiej, żeby mierzyli, niż żeby plony mieli palić. Oj, Mieszko, Mieszko, głupi jesteś jak kogut bez głowy.
Menu gry i wejdź do panelu budowania talii.
Po co oni te linie tyczą?
Talia do gry w Gwinta.
Żeby naszą ojcowiznę na działki podzielić i swoim rozdać.
Witaj w panelu budowania talii. Gracze w Gwinta mają własne sprecyzowane talie. W tym panelu możesz zbudować talię.
Możesz zbudować osobną talię dla każdej z czterech frakcji: Nilfgaardu, Królestwa Północy, Potworów i Scoia'tael. 1 i 3, żeby przełączać się między taliami. Każda talia ma unikalne karty i charakteryzuje się innym stylem gry. Każda talia również ma zdolności. Nilfgaard wygrywa rundę, która kończy się remisem. Królestwa Północy dobierasz dodatkową kartę po każdej wygranej rundzie. Scoia'tael decyduje, kto ma pierwszy ruch. Potwory po każdej rundzie losowo wybrana jednostka pozostaje na polu bitwy. Każda talia ma swojego dowódcę. Wciśnij X, żeby zobaczyć karty dowódców dostępne dla obecnie przyglądanej talii. Okej. Kartę dowódcę mam Foltesta. Król Temerii. Kolekcję tart. Kart. Tart. Tarta to jest jedzenie, ale okej. Karty w talii. Tu znajdują się karty aktualnie wybranej talii. Zasady tworzenia talii. Okej. Brakuje dwóch kart jednostek, na co wskazuje podświetlona czerwona liczba. Przenieść dwie karty jednostek z... Okej. Jak to zrobić? Dwa razy kliknąć? Chyba tak. Aha, dobra, mogę teraz opuścić. Mam talię stworzoną, więc mogę spokojnie grać. No okej. Będziemy się uczyć pewnie grać w te karty. O, mamy Wes, Zygfryda, starzy znajomi, Jarpen, Komandos niebieskich pasów. No, bardzo fajne. Mam nadzieję, że opanuję potem zasady i będzie można tworzyć te karty, talii kart, tak? Sheila de Tancarville, Sabrina, Glevissig, Detmold, katapulty, trebusze, balisty, no fajne. Jeszcze muzyka pod to. Będzie się trzeba potem nauczyć się obsługi tych, to znaczy budowanie tych talii i walki. Ładnie pomalowana ta karczma tutaj w środku. I w ogóle okna fajnie wyglądają. Lol. Widać, że są takie trochę inne niż te obecnie. Że nie są takie równe. No to wtedy takie czasy były.
Tak? W czym rzecz?
Wiesz, że minęło już ponad pół roku, odkąd załatwiliśmy Biesa z Worunę?
Tak, Biesa. I nie tylko. Jak się nazywał tamten sukinsyn? Drugan? Niech mu ziemia lekką będzie. Dawniej wszystko wydawało się prostsze. Potwory były złe, ludzie dobrzy. A teraz pogmatwane to wszystko.
Dawniej było dokładnie tak samo, tylko już zdążyłeś zapomnieć.
Sam masz prawie setkę na karku, więc nie wypominaj mi wieku.
Lol. To aż taki stary jest Geralt w tym momencie?
Na razie.
Jak ma setkę na karku.
Szukam kogoś.
A my szukamy spokoju. Odejdź przybłędo, bo nam piwo w kuflach skwasisz.
<laughs> Tak, piwo wam skwaszę. Okej. To chyba weźmiemy sugestię, ale... Dobra. Już teraz.
Gadaj, ale już. Była tu kobieta ubrana w czerni biel?
Mówią, że gnała taka nocą przez wieś. Tak pędziła, że Radobora do rowu zepchnęła.
Gdzie pojechała?
Radobora do rowu.
Nie wiem, z gościńca drogi na wszystkie strony idą. Ludzie! Wiedźmak rozum Dromiłowi odjął!
Tak, a tobie odejmę język, jak się nie zamkniesz.
<laughs> Okej. No to dowiedzieliśmy się czegoś. Możemy iść popytać dalej. Zobaczmy, co jest tu. O, jakieś drugie wyjście. Fajnie. A może to pierwsze wyjście? Czekaj, tam jest drabina. Więc to w pewnym sensie oznacza, że można tędy wejść na górę.
Jeszcze raz. Są cztery fakcje.
Co?
Fakcje, drużyny, talie, coś jak piki.
Nie, nie można, bo tam jest to zostawione. No dobra, trudno.
Każdy kolor ma inne figury i są jeszcze karty specjalne.
A nie lepiej zagrać w wojnę, bo nim tę swoją grę mi wyłożycie, to ćma będzie.
Dobra, zaraz pogadamy dalej. Trzymajcie się, cześć, pa pa.